Ta krótka to na parapet do łazienki, a długa na półki do łazienki i do kuchni.
Mhm. Do łazienki. Do kuchni jest ta druga grubsza.
Półki, lusterka.
Przytrzymać?
No, żeby mnie to nie latało tutaj. Dobra.
Kurde, miękkie się ten gniata.
No, jakiś kurde miękki świerk. Parapet tniemy, tak, dla wytłumaczenia. Nie no, to na końcu i na środku.
Jak na końcu.
No bo i tak listwę przyłożymy, to będzie na ten.
Ja rozumiem, ale wtedy masz więcej punktów. To ja tak mierzę.
No dobra.
Sobie mierzysz czy mi nie?
Co mi świecę? Gdzie mi świecisz?
Ta deska jest krzywa. Tak szykuję.
Ale to w tą stronę jest krzywa, a nie w tą.
Ciekawski.
Dobra.
Nie po palcach.
Nie no. Chyba nie. No, na mnie. Kurde, gdzie?
Nie, mi też poleciało.
Tu. Dobra, musimy przymierzyć. No ale to już wiemy, że jeszcze musimy jeszcze trochę brzegi zeszlifować. Bardziej na końcu. Dobra, okej. No lepiej kurde pomierzyć parę razy niż wywalić dziurę.
No.
Dobra, my będziemy to mierzyć 15 razy, także pokażemy wam efekt końcowy. Idziemy do domu.
Albo żeśmy krzywo ucięli?
Niemożliwe.
Tu, w tym miejscu. Albo okno jest krzywo, kurde. Znaczy okno, że profil nie jest prosty. <laughs> Bo tutaj już doszło do samego tego. A tu mamy dziurę i tu mamy dziurę. Tutaj trzeba zebrać jeszcze środek teraz, kurde. Zeszlifować ten środek tutaj i wtedy nam się wyrówna, dopasuje. O kurde.
Nie bliżej brzegu miało być.
Nie no, jest no... A. Wiesz, tego brzegu.
Mhm.
Strasznie jakiś kurde... Ten klej ciężko wychodzi z tego. Kurde, łaś.
Coś ciężkiego nie trzeba postawić później?
Trzeba będzie coś postawić na tym, tak. Siedzi. I co? Gucio, nie?
Mhm.
Malinowo. To szło w tą stronę, nie?
No i okno wykończone. Nigdzie nie mogliśmy znaleźć czarnych listew wykończeniowych do kafelek, także Ela robi je czarne. I trzy do końca. I teraz ostatni rzut oka na łazienkę. Jak wygląda teraz po malowaniu z wykończonym oknem. Półki, lusterka. Ja wiem, że to nie za bardzo widać, ale kamera tego nie ogarnia w tej chwili. To jemy.